Bardzo dziękuję za możliwość wystąpienia na tej konferencji. Rzeczywiście mój referat, że tak powiem, będzie ukazywać kolejny kadr z historii średniowiecznych czy już późnośredniowiecznych Kielc. Nawiążę w nim też w kilku miejscach do niektórych wątków, które pojawiły się we wcześniejszych referatach, zwłaszcza referacie dotyczącym rozwoju topografii tego późnośredniowiecznego osiedla miejskiego. Jak powstało, napisałem powstało, ale przed chwilą poprawiłem, jak powstawało miasto samorządowe w Kielcach. Historycy zadają sobie to pytanie niemal od 100 lat, w zasadzie od początków naukowych, w pełni profesjonalnych badań nad dziejami miast średniowiecznej i nowożytnej Polski. Jak już Państwo wszyscy pamiętają, pionierską rolę w rozważaniach nad genezą osadnictwa miejskiego w rejonie Gór Świętokrzyskich odegrało klasyczne studium Kazimierza Tymienieckiego z 1931 roku. Natomiast w drugiej połowie XX wieku do wzmożenia naukowych zainteresowań przeszłością Kielc i regionu świętokrzyskiego przyczynił się zwłaszcza jubileusz 9 wieków Kielc, upamiętniony wieloma wartościowymi pracami naukowymi, które opublikowano w regionalnych czasopismach naukowych, wydawnictwach zbiorowych, niestety trudno dostępnych w moim przypadku z Warszawy, ale udało się do nich dotrzeć przed przygotowaniem tego wystąpienia. Do najważniejszych wypowiedzi dotyczących genezy i najwcześniejszej historii gminy miejskiej w Kielcach z tego okresu, to znaczy z drugiej połowy XX wieku, należy zaliczyć przede wszystkim monografię historii tego miasta autorstwa Jana Pazdura, studia Zenona Guldona poświęcone początkom Kielc i królewskim potwierdzeniom lokacji z XV i XVI wieku, monografię Feliksa Kiryka o urbanizacji województwa sandomierskiego, pracę o historii herbu Kielc autorstwa Jana Główki, badania Józefa Szymańskiego i Leszka Poniewozika, które przed chwilą zostały wymienione nad problematyką uposażenia kolegiaty kieleckiej, studium historyczno-archeologiczne tzw. Kasztelanii Kieleckiej autorstwa Czesława Hadamika oraz liczne teksty opublikowane niedawno w ramach takiego wydawnictwa Kielce przez stulecia. Tak więc tej erudycji nagromadziło się już naprawdę dużo. To są tylko najważniejsze punkty, które jakoś tam organizują, powiedzmy, generalne ramy naszych dyskusji i rozważań. A jednak odnosi się wrażenie, że pomimo niewątpliwej obfitości literatury przedmiotu, zagadnienie genezy kieleckiego miasta lokacyjnego pozostaje w dalszym ciągu przedmiotem specjalistycznych, coraz bardziej interdyscyplinarnych dyskusji. Te nasze rozważania są utrudnione ze względu na wyjątkowo nieduże, nawet jak na warunki polskiej historiografii czy polskiej mediewistyki, rozmiary bazy źródłowej oświetlającej początki kieleckiego zespołu osadniczego. Dogłębna analiza nielicznych zachowanych przekazów wymaga często uwzględniania ich bardzo szerokiego kontekstu historycznego, stosowania metody analizy retrogresywnej, z czym zawsze wiąże się duże ryzyko nadinterpretacji, oraz odwoływania się do materiału porównawczego, którego akurat w tej dotychczasowej historiografii było dosyć niewiele. Co więcej, jak widać było w poprzednich referatach, studia nad historią średniowiecznych Kielc uwikłane są w ogólniejsze, wysoce kontrowersyjne i wyspecjalizowane dyskusje dotyczące zagadnień takich jak geneza i charakter uprawnień zwierzchnich biskupów krakowskich w rejonie Gór Świętokrzyskich, czy status prawno-ustrojowy tak zwanych kasztelanii kieleckiej i tarskiej, o których nic nie wiadomo poza tym, że pojawiają się w źródłach w 1227 roku. Ale w tym referacie nie będę na szczęście rozpatrywać tych kwestii. W tym miejscu chciałbym ograniczyć się do stwierdzenia, że wykształcenie się miasta samorządowego w Kielcach przypadło już na okres wewnętrznej konsolidacji kształtującego się już od pewnego czasu władztwa biskupów krakowskich. Biorąc pod uwagę, i od razu mogę powiedzieć, że też jakby miałem podobne odczucia co mój przedmówca, to znaczy kiedy organizatorzy konferencji kilkukrotnie mnie uprzedzili, że oczekują nowych badań, to biorąc pod uwagę niewielkie rozmiary bazy źródłowej trochę się przejąłem, ale coś nowego rzeczywiście udało się z tych źródeł wycisnąć. Może nie odkryłem grodziska, ale coś się tam znalazło. Biorąc pod uwagę te opisane ograniczenia źródłowe, nie wydaje się niczym zaskakującym, że w dotychczasowej historiografii sformułowano wiele, na ogół wykluczających się wzajemnie pomysłów czy domysłów dotyczących czasu czy momentu nadania Kielcom praw miejskich. Bez zagłębiania się w tym miejscu w szczegółowe w szczegóły dotychczasowych rozważań, chciałbym odwołać się po prostu do najwcześniejszej zachowanej przesłanki źródłowej, która poświadcza w sposób dosłowny posługiwanie się w Kielcach prawem niemieckim w wersji magdeburskiej. Jest nią mianowicie dokument biskupa krakowskiego Piotra Wysza z 1412 roku, regulujący status prawny nieodległego Bodzentyna. Z dyplomu tego dowiadujemy się, że władze trzech innych miast biskupich, mianowicie właśnie Kielc wymienionych na pierwszym miejscu, następnie Iłży i Kunowa, a także wsi położonych w ich sąsiedztwie powinny otrzymywać od władz Bodzentyna tak zwane ortyle, a więc orzeczenia i wyjaśnienia prawne charakterystyczne dla sądów miejskich kręgu kultury prawa magdeburskiego. Obowiązywanie przepisów prawa magdeburskiego w Kielcach zostało później potwierdzone dwoma osobnymi aktami prawnymi wydanymi jeszcze przez Kazimierza Jagiellończyka i Zygmunta Starego, którymi nie będziemy się tutaj zajmować, no bo rejestrują one już późniejszy etap rozwoju tego miasta. Natomiast dla nas ważne jest to, że 2 lata po wystawieniu tego dokumentu, a więc w roku 1414, Kolejny biskup krakowski, Wojciech Jastrzębiec, wydał następny dokument dotyczący Kielc, tym razem zatwierdzając nim akt sprzedaży kieleckiego wójtostwa dziedzicznego swojemu słudze Jaśkowi z Wąsowej. No, jak wiadomo, wójtostwo dziedziczne należało w tym czasie do typowych instytucji prawa niemieckiego, niekoniecznie magdeburskiego. Wójt reprezentował interesy pana miasta wobec miejskiej społeczności, sprawując w jego imieniu przede wszystkim obowiązki sądowe, przewodniczył również ławie miejskiej. Oprócz tego wójtowie dysponowali uposażeniem dziedzicznym, które tutaj się pojawiło już w dyskusji. Ja nie wiem, gdzie te łany się znajdowały, od razu się przyznam, bez bicia. W skład tego uposażenia wchodziły przeważnie grunty na terenie miasta i przedmieść, rozmaite dochody pieniężne związane z funkcjonowaniem miejskiej gospodarki czynszowej. Z tego konkretnego dokumentu tak wynika, że około roku 1414 do uposażenia wójtostwa dziedzicznego w Kielcach należały dwa wolne łany, ogród, młyn, sadzawka na silnicy, łaźnia publiczna, dwie karczmy, dwie jatki mięsne, dwie ławy chlebowe, siódma część dochodów z czynszu, który był opłacany przez każdego właściciela miejskiej nieruchomości, trzecia część dochodu z kar pieniężnych, pełen zysk z opłat świadczonych przy okazji zaprzysięgania nowych obywateli lub rezygnowania przez nich z obywatelstwa, a także uprawnienia łowieckie w granicach klucza kieleckiego, wolne posiadanie barci. Generalnie rzecz biorąc, obraz tych uprawnień rysuje się dosyć tak typowo, można powiedzieć, dla późnośredniowiecznego uposażenia wójtowskiego w niewielkim mieście. Dokument Wojciecha Jastrzębca jako typowy kontrakt sprzedaży wójtostwa nie precyzuje zasad wewnętrznej organizacji ustroju gminy miejskiej w Kielcach. Mimo to na podstawie niektórych jego klauzul wydaje się, że możemy spróbować powiedzieć nieco więcej na temat zakresu kieleckiej autonomii prawnoustrojowej u progu XV wieku. Przede wszystkim wysokość dochodów pobieranych przez wójtów z czynszu gruntowego nie przedstawia się imponująco. W większych i bogatszych ośrodkach miejskich, cieszących się zarazem szerszym marginesem niezależności od swoich panów, wójtowie dziedziczni pobierali przeważnie większą część miejskich czynszów. Część z tej wójtowskiej części była potem wydzielana dla samorządu miejskiego. Reszta czynszu trafiała oczywiście do kasy pana miasta. Relatywnie niewielkie dochody czy niewysokie dochody z czynszu przysługujące wójtom kieleckim mogłyby zatem świadczyć nie tylko o niewysokim poziomie rozwoju stosunków towarowo-pieniężnych w Kielcach, ale przede wszystkim o silnej pozycji biskupów wobec podlegającej im gminy miejskiej. Ten fiskalizm jest bardzo charakterystycznym elementem organizacji gospodarczej miast prywatnych i miast kościelnych, więc to taki typowy element. W dokumencie z 1414 roku interesująca wydaje się również klauzula przyznająca wójtom dziedzicznym całość dochodu uiszczanych przez osoby, które przyjmowały lub zrzekały się miejskiego obywatelstwa. No i znowu zwyczaj świadczenia takich opłat w polskich miastach lokacyjnych sięgał początkami najwcześniejszych etapów rozwoju ustroju samorządowego. Z Krakowa pierwsza wzmianka poświadczająca istnienie takich opłat pochodzi już z drugiej połowy XIII wieku i prawdopodobnie to jest bardzo stary zwyczaj, ale jednak zgodnie z szeroko rozpowszechnioną praktyką dochody tego typu trafiały stosunkowo wcześnie pod kontrolę samorządu komunalnego, a więc Rady Miejskiej reprezentującej interesy wspólnoty mieszczan niejako w opozycji do pana miasta i wójtostwa dziedzicznego. Decyzja o przekazaniu całości dochodów z obywatelstwa wójtom kieleckim świadczy zatem prawdopodobnie o tym, że przynajmniej około roku 1414 instytucje samorządu komunalnego w Kielcach cieszyły się raczej ograniczonym znaczeniem politycznym, tak delikatnie mówiąc. Omówione przed chwilą dokumenty z lat 1412 i 14 wyznaczają przede wszystkim terminus ante quem udzielenia Kielcom prawa niemieckiego i to, prawda, w wersji magdeburskiej niewątpliwie. Spróbujmy zatem zastanowić się nad genezą praw miejskich w Kielcach. Nie jest tajemnicą, że kieleckie miasto lokacyjne nie powstało czy nie wykształciło się w osadniczej i gospodarczej próżni. O wyjątkowej randze kieleckiego ośrodka osadniczego w okresie poprzedzającym epokę kolonizacji na prawie niemieckim świadczy przede wszystkim ufundowanie kolegiaty, która jak w wielu innych tego typu miastach była na pewno, to znaczy musiała być czynnikiem miastotwórczym, prawda, w XII wieku. Funkcjonowanie dworu biskupiego, poświadczonego w źródłach od XIII wieku, ale niewątpliwie starszego i też zaliczającego się do najważniejszych czynników miastotwórczych. No i utworzenie tak zwanej kasztelanii kieleckiej, o której nie chciałbym się w tej chwili, znaczy na temat której nie chciałbym się w tej chwili wypowiadać. No jest też problem tej osady przy Świętym Wojciechu, która była tematem jednego z wcześniejszych referatów i do której jeszcze wrócę w końcowej części dzisiejszego wystąpienia. Należy również pamiętać, że po drugiej stronie masywu Gór Świętokrzyskich wykształciła się osada w Tarczku, zawdzięczająca swoją nazwę funkcjom targowym, które odziedziczyła prawdopodobnie po dawniejszym targowisku w Starym Tarczku, czyli późniejszej Świętomarzy. No jedna z najstarszych osad targowych rejestrowanych na ziemiach polskich, o znaczeniu w ogóle trudnym do przecenienia. Dawnymi tradycjami targowymi mogła się również szczycić odsunięta nieco bardziej w stronę Radomia osada w Biskupiej Iłży, która też jest bardzo interesująca. Tam też około 1600 roku notuje się stare i nowe miasto, więc też ewidentnie gdzieś w epoce kolonizacji na prawie niemieckim doszło do translokacji starego centrum targowego na nowe miejsce. Pierwsze świadectwa kolonizacji wewnętrznej w świętokrzyskich dobrach biskupów krakowskich pochodzą z najwcześniejszego okresu szerzenia się osadnictwa na prawie niemieckim w Małopolsce. To jest warte, żeby to podkreślić, bo to rzeczywiście no, Ta paralelność jest niezwykła, to znaczy kiedy tylko prawo niemieckie wkracza do Małopolski, to od razu pojawia się również w dobrach biskupich w rejonie Gór Świętokrzyskich, czyli nie tylko Kraków, ale też od razu tutaj. Należy do nich, do tych świadectw przede wszystkim słynna bulla Grzegorza IX z 1227 roku skierowana do biskupa Iwona Odrowąża, z której wynika, że książę krakowski Leszek Biały zezwolił Iwonowi na osiedlanie niemieckich osadników w granicach tzw. kasztelanii kieleckiej i tarskiej. Z przywołanym przywilejem książęcym wiąże się także inny, też na pewno doskonale Państwu znany, niedatowany przywilej, być może z lat 1221-1224, w którym książę zezwalał na prowadzenie poszukiwań górniczych na terenie Małopolski przez obcych przybyszy pochodzących m.in. z krajów romańskich i niemieckich, gwarantując jednocześnie kościołowi krakowskiemu dziesięcinę ze wszystkich małopolskich kopalin, co oznacza, że no niewątpliwie tutaj jakby interesy majątkowe kościoła stały prawdopodobnie przede wszystkim za decyzją o wystawieniu tego dokumentu. Prawo do osadzania obcych kolonistów oraz do czerpania dochodów górniczych zaliczały się w tym czasie do tak zwanych regaliów, czyli najcenniejszych uprawnień zwierzchnich władzy książęcej. Udzielenie ich Iwonowi przez Leszka było zatem, czy rysuje się zatem jako kluczowe posunięcie w procesie krystalizowania się biskupiego władztwa w rejonie Gór Świętokrzyskich, a także w rejonie Sławkowa, bo wydaje się, że te uprawnienia górnicze chyba jednak, no, nie chcę tutaj umniejszać znaczenia historycznych tradycji górnictwa w rejonie świętokrzyskim, ale wydaje się, że to chyba jednak w rejonie Sławkowa te ambicje górnicze biskupów krakowskich w XIII wieku się koncentrowały. O powstaniu targu na prawie niemieckim w biskupim Tarczku i Iłży w okresie rządów Leszka Białego, a więc najwyraźniej za episkopatu Iwona Odrowąża, wspomina wprost przywilej Bolesława Wstydliwego dla klasztoru cystersów w Wąchocku z 1275 roku. Co jednak zastanawiające, w dokumencie tym nie wzmiankowano analogicznego targu w Kielcach. To jest ciekawe. Warto dodać, że nieco wcześniej, w roku 1253, Bolesław zezwolił biskupowi kujawskiemu Wolimirowi na lokowanie miasta na terenie kasztelanii łagowskiej, prawdopodobnie samego Łagowa, na wzór Tarczka. Z przywołanych świadectw zdaje się zatem wynikać, że mimo niewątpliwie wysokiej pozycji politycznej i kościelnej Kielc, wydaje się, że w XIII wieku to jednak Tarczek i Iłża pozostawały w dalszym ciągu najważniejszymi ośrodkami targowymi w świętokrzyskich dobrach biskupów krakowskich. Mimo że kasztelania kielecka jest wymieniana przed kasztelanią tarską, ale wydaje mi się, że po prostu Tradycje historyczne ośrodka targowego w Tarczku i w Iłży były tak duże, że ten awans Kielc jakby dokonywał się w porównaniu z sytuacją w Tarczku i Iłży dosyć powoli. Zresztą zilustruję to dalszymi źródłami. Może na to wskazywać również bardzo tajemniczy i w ogóle niebadany w historiografii dokument wystawiony nawet nie wiadomo kiedy, albo w 1293, albo 94 roku przez Wacława II na rzecz biskupa krakowskiego Prokopa. Władca czeski w zamian za jakieś bliżej nieokreślone zasługi zwolnił Prokopa i jego następców na biskupstwie z uiszczania rocznej opłaty 20 grzywien srebra, świadczonej zwyczajowo przez biskupów książętom krakowskim z miast Tarczku i Iłży, de Tarsk et de Hilza Civitatibus. Można domniemywać, to wydaje się jedynym wytłumaczeniem tego sformułowania czy tego dokumentu, że powinności finansowe opisane w dyplomie Przemyślidy wynikały z udzielenia biskupom w odniesieniu do dwóch wspomnianych osad regale targowego, a więc książęcego prawa do organizowania targów i czerpania z nich wysokich w tym czasie zdecydowanie dochodów pieniężnych. Pominięcie w tym kontekście Kielc wydaje się znowu bardzo, bardzo wymowne. O gospodarczej przewadze osad w Tarczku i Iłży nad Kielcami w XIII wieku świadczy, chociaż w sposób pośrednio, również słynny dokument wydany przez Wacława II na rzecz kolejnego biskupa krakowskiego Jana Muskaty. Władca zezwolił Muskacie na otoczenie obwarowaniami drewniano-ziemnymi czterech biskupich miejsc targowych, loca forensia, czyli po prostu osad targowych, miast, wczesnych miast, a mianowicie Sławkowa, Iłży, Tarczka i Kielc. No wiadomo, że prawo do budowania twierdz i umocnień miejskich również zaliczało się w tym czasie do regaliów książęcych, obok wspomnianych już przed chwilą regale targowego, kolonizacyjnego i górniczego. Dyplom Wacława jest zatem kolejnym świadectwem dążeń biskupów krakowskich do budowy niezależnego władztwa terytorialnego w rejonie Sławkowa i Gór Świętokrzyskich. Wiele wskazuje na to, że proces ten przyspieszył właśnie za pontyfikatu Jana Muskaty, z czym wiąże się też kwestia chęcin i tak dalej. Natomiast wydaje się znowu zaskakujące, że Kielce w dokumencie z 1295 roku zostały wymienione jako ostatnia z osad miejskich w dobrach biskupów krakowskich, podczas gdy najważniejsze miasto biskupie, jakim był w tym czasie niewątpliwie Sławków, jest wymieniony jako pierwszy. Tak więc to świadczy, znaczy wszystkie te przesłanki bardzo pośrednie świadczą moim zdaniem jednak o relatywnie powolnym procesie kształtowania osady targowej w Kielcach, mimo tego, że w zasadzie miała wszystkie warunki do tego, żeby wykształcić się szybciej w tę osadę. Jest to dla mnie zaskakujące. Wydaje się, że decydujący etap procesu kształtowania kieleckiej gminy miejskiej przypadł prawdopodobnie dopiero na połowę XIV wieku i czasy episkopatu biskupa krakowskiego Bodzenty. Świadczy o tym przede wszystkim dokument wystawiony przez Bodzentę w roku 1359.
Na mocy wspomnianego dokumentu biskup Bodzęta zreformował uprawnienia majątkowe kolegiaty kieleckiej, przejmując całość dochodów z bliżej nieokreślonej ilości tabern na terenie Kielc, które wcześniej stanowiły część uposażenia jednej z prebend kanonickich przy kolegiacie. W ramach tej rekompensaty kanonik kielecki Tomisław otrzymał od Bodzenty dziesięcinę ze wsi Pierzchnica. Dochody z tabern kieleckich odebrane kolegiacie przez Bodzentę musiały być wysokie, skoro w czasach Długosza dziesięcina z Pierzchnicy przynosiła kanonikowi 12 grzywien rocznie. Taberny, poświadczone w Kielcach po raz pierwszy właśnie w roku 1359, zaliczały się do najistotniejszych instytucji rozwoju gospodarki towarowo-pieniężnej w miastach lokacyjnych. Warto przy okazji zauważyć, że dokument Bodzenty jest pierwszym znanym aktem prawnym, w którym Kielce zostały nazwane wprost miastem, civitas, a nie jak do tej pory osadą targową, oppidum locus forensis, w przeciwieństwie do Tarczka i Iłży, które jak Państwo widzieli już w tych dokumentach z lat 50. występują jako civitates. Po wystawieniu tego dokumentu, który będziemy teraz sobie jeszcze dalej za chwilę interpretować, ale ważne dla tej interpretacji jest to, że po wystawieniu tego dokumentu Bodzęta dokonał jeszcze kolejnych zmian majątkowych, tym razem ze scholastykiem kieleckim Janem, któremu odebrał m.in. dziesięcinę zbożową z Kielc oraz dochody z tabern w Tarczku. Opisane działania, poświadczone jeszcze w kilku innych dokumentach, wpisywały się niewątpliwie w szerzej zakrojony projekt przebudowy stosunków osadniczych w rejonie świętokrzyskim około połowy XIV wieku. Do najważniejszych posunięć Bodzenty na tym polu należała lokacja nowego ośrodka miejskiego nazwanego od imienia jego fundatora Bodzentynem, prawda? Co nasuwa zresztą nieodparte skojarzenie z lokacją podkrakowskiego Kazimierza przez Kazimierza Wielkiego, do czego jeszcze też za chwilę wrócę. Zgodnie z zamysłem Bodzenty nowe miasto miało przyjąć funkcje miejskie po starym ośrodku targowym w Tarczku. Ten proces powolnego, sukcesywnego wcielania Tarczka do Bodzentyna zakończył biskup Piotr Wysz na mocy dokumentu z 1412 roku, od którego zaczęliśmy dzisiejszy referat, w którym wspomniano, że sąd miejski w Bodzentynie miał pełnić rolę sądu wyższego wobec Kielc, Iłży i Kunowa. Jeżeli jednak wykupywanie przez Bodzentę dochodów targowych w Tarczku można tłumaczyć zamiarem przeniesienia miasta na nowe miejsce, do Bodzentyna, to analogiczne działania w odniesieniu do Kielc wydają się raczej świadczyć o próbach zreformowania dotychczas istniejącego ośrodka miejskiego w ramach ogólniejszych przeobrażeń sieci osadniczej i struktur zarządu majątkowego w Górach Świętokrzyskich. Może o tym świadczyć m.in. dokument z 1357 roku, w którym wzmiankowany został po raz pierwszy kielecki klawigerus, a więc urzędnik zarządzający biskupimi dobrami w granicach wzmiankowanego przy tej okazji po raz pierwszy klucza kieleckiego. A więc widać bardzo wyraźny związek między jakimiś działaniami porządkowymi w Kielcach i awansem Kielc do rangi tego ośrodka konsolidującego się właśnie w tym czasie klucza majątkowego. W tym samym czasie Bodzęta podejmował również energiczne działania zmierzające do zagęszczenia osadnictwa wiejskiego na prawie niemieckim w bezpośrednim zapleczu Kielc na terytorium klucza kieleckiego. Warto jeszcze przypomnieć, że w XIX wieku odnotowano również jakiś bliżej nieznany, niezachowany do naszych czasów dokument Kazimierza Wielkiego, mający pochodzić rzekomo z roku 1360, na mocy którego król miał uwolnić Kielce od obowiązku dostarczania zbrojnych na wyprawy wojenne, a także ponownie określić granice miasta. Dokument taki, o ile rzeczywiście istniał, no nie mamy możliwości weryfikacji tego twierdzenia, ale no, miałby niewątpliwy związek z szeroko zakrojonymi poczynaniami kolonizacyjnymi biskupa Bodzenty. Większość przywołanych świadectw źródłowych to są najważniejsze źródła poświadczające proces kształtowania miasta komunalnego w Kielcach. Większość tych świadectw była oczywiście znana dotychczasowym badaczom historii Kielc, co bynajmniej nie oznacza, że interpretowano je w przekonujący sposób i też rzadko kiedy interpretowano je jakby w ramach jednego wywodu naukowego. Wielu historyków stawiało kwestię genezy miasta samorządowego w Kielcach niejako na ostrzu noża, przypisując jego akt lokacji konkretnemu biskupowi krakowskiemu, przeważnie był to Iwon Odrowąż albo właśnie Bodzęta. W świetle powyższych ustaleń żadna z tych koncepcji nie wydaje się w pełni przekonująca. Lokacja Kielc nie przedstawia się jako jednostkowe wydarzenie, tylko jako rozciągnięty w czasie proces, bardzo głęboko wpisany w przeobrażenia osadnicze biskupiego władztwa w Górach Świętokrzyskich. Pierwsze kontakty mieszkańców Kielc z niektórymi instytucjami charakterystycznymi dla osadnictwa na prawie niemieckim należy zapewne cofać rzeczywiście do lat 20. XIII wieku, czyli do okresu episkopatu Iwona Odrowąża i rządów księcia Leszka Białego, przy czym intensyfikacja tych kontaktów przypadła raczej na czasy episkopatu Jana Muskaty na przełomie XIII i XIV wieku, kiedy te Kielce po raz pierwszy pojawiają się właśnie, są poświadczone dyplomatycznie jako osada miejska. Kielce mogły rządzić się w tym czasie jakimiś zalążkowymi formami prawa niemieckiego, na przykład, co wydaje się najbardziej prawdopodobne, prawem średzkim, którego udzielano przeważnie właśnie miastom kościelnym, małym miastom prywatnym. Tak do połowy XIV wieku był to standard. Wydaje się jednak, że głównym ośrodkiem życia targowego w dobrach świętokrzyskich pozostawały w tym czasie stare centra targowe w Tarczku i Iłży. Sytuacja uległa zmianie około połowy XIV wieku, kiedy biskup Bodzęta dokonał wszechstronnej reformy i modernizacji dotychczasowego ośrodka miejskiego w Kielcach. Działalność osadnicza Bodzenty W odniesieniu do Kielc, Klucza Kieleckiego i całego regionu Gór Świętokrzyskich przypomina charakterystyczne trendy polityki miejskiej Kazimierza Wielkiego i była na niej zapewne wzorowana. Do podstawowych elementów modelu modernizacji miast królewskich za panowania ostatniego koronowanego Piasta zaliczamy zastępowanie prawa średzkiego prawem magdeburskim, co by teoretycznie pasowało przy tej mojej rekonstrukcji, erygowanie sądów wyższych prawa magdeburskiego, jak w Bodzentynie, odbieranie lub wykupywanie uprawnień majątkowych z rąk instytucji kościelnych, no tutaj to jest ewidentne, rozszerzanie granic terytorialnych gmin miejskich lub translokację całych osad na nowe miejsce oraz zagęszczenie osadnictwa wiejskiego na prawie niemieckim w bezpośrednim zapleczu modernizowanego miasta. Wszystkie opisane zjawiska możemy zaobserwować około połowy XIV wieku, między innymi w miastach królewskich dawnego województwa sandomierskiego, takich jak Sandomierz, prawda, gdzie ten przełom połowy XIV wieku jest w ogóle ewidentny, ale też Chęciny, co starałem się pokazać w takim tekście sprzed 2 lat. No i właśnie w Kielcach i Bodzentynie prawdopodobnie. I do tych przekształceń właśnie tego takiego progu połowy XIV wieku zalicza się jeszcze jedna bardzo ważna innowacja, czyli regularny układ urbanistyczny z czworobocznym rynkiem, który zastępował często wcześniejszy układ, który miał zwykle charakter układu ulicowego i był charakterystyczny dla miasta na prawie średzkim. I z tego referatu archeologicznego, którego dzisiaj słuchaliśmy, bardzo interesującego, pana Waldemara Glińskiego, jakby ten referat w zasadzie bardzo dobrze współgra z tą proponowaną rekonstrukcją. To znaczy wszystko wskazuje na to, jakby te dane archeologiczne połączone ze źródłami historycznymi prowadzą do takiego wniosku, ja to tak sobie wyobrażam, że najwcześniejsza osada protomiejska w Kielcach funkcjonuje, wiąże się z kościołem świętego Wojciecha, tak? Czy od XI, czy od XII wieku, to już nie chcę wchodzić w te dywagacje, ale na pewno gdzieś tam, prawda? Następnie wykształca się osadnictwo no już o cechach miejskich wzdłuż jakiejś ulicy targowej, której reliktem jest być może ten charakterystyczny lej ulicy Bodzentyńskiej, który bardzo przypomina lej ulicy Grodzkiej i inne tego typu, prawda, relikty urbanistyczne, co można byłoby właśnie wiązać ewidentnie z etapem lokacji na prawie średzkim, gdzieś z połowy XIII wieku, może drugiej połowy XIII wieku. No i wreszcie typowy czworoboczny rynek charakterystyczny dla etapu lokacji na prawie magdeburskim, którą ja bym datował po prostu na połowę XIV wieku i na czasy Bodzenty. Przechodzę do konkluzji. Kieleckie miasto samorządowe na prawie magdeburskim, ukształtowane ostatecznie za czasów biskupa Bodzenty, a poświadczone wprost po raz pierwszy w dokumentach Piotra Wysza i Wojciecha Jastrzębca z początku XV wieku, pełniło prawdopodobnie przede wszystkim funkcję centrum rynku lokalnego, funkcjonującego w ścisłej symbiozie z miejscowym dworem biskupim i kolegiatą, tak jak inne tego typu, prawda, rezydencjonalne miasta kościelne. Niektórzy mieszkańcy Kielc uczestniczyli także, aczkolwiek raczej na niewielką skalę, w życiu handlowym na poziomie ponadlokalnym, o czym może świadczyć przywilej Kazimierza Jagiellończyka, który Zatwierdza, prawda, w drugiej połowie XV wieku prawo do odbywania dwóch jarmarków. I znowu prawo do organizowania jarmarków w miastach tej rangi to jest zjawisko z około połowy XIV wieku, bardzo charakterystyczne dla modernizacji kazimierzowskiej i być może jeden z tych jarmarków też jest innowacją okresu Bodzenty. Nie sposób natomiast stwierdzić, czy i jaką rolę w procesie tworzenia się ośrodka miejskiego w Kielcach odegrała eksploatacja okolicznych złóż metali. Inaczej niż w przypadku niedalekich Chęcin, zawdzięczających swe istnienie wydobyciu rud miedzi i ołowiu, czasy rozkwitu kieleckiego górnictwa kruszcowego zostają oświetlone przez źródła dopiero w końcu XVI wieku. Bardzo chciałbym usłyszeć w sumie zdanie archeologów na ten temat. Ostatnio dr Hadamik sformułował taką teorię, znaczy odkrył dokument, który miałby poświadczać praktykę wydobywania tych kruszców w rejonie Kielc pod koniec XIII wieku, ale z moich obserwacji wynika, że raczej taki dokument niestety nie istniał. Kielce z schyłku średniowiecza przedstawiają się zatem jako niewielkie miasto kościelne o funkcjach rezydencjonalnych, o lokalnym, aczkolwiek ważnym w granicach swojego regionu znaczeniu gospodarczym oraz o ograniczonej autonomii prawno-ustrojowej charakterystycznej dla miast prywatnych w ogóle. Zagadnienie dalszego rozwoju instytucjonalnego Kielc wymaga z całą pewnością szczegółowych badań. To jest w sumie taki postulat na przyszłość, że przydałoby się popracować nad takim opracowaniem, prawda, historii rozwoju samorządowego Kielc w XVI i XVII wieku. Na koniec niniejszych rozważań przywołajmy tylko jedno szczególnie wymowne świadectwo statusu prawno-ustrojowego kieleckiej gminy miejskiej, a mianowicie inskrypcję w otoku najstarszej pieczęci tego miasta, pochodzącej zapewne z przełomu XV i XVI wieku. Pieczęć stanowiąca, jak w każdym mieście, najważniejszy symbol autonomii komunalnej, została określona w inskrypcji darem munus od kardynała i biskupa krakowskiego Fryderyka Jagiellończyka. Trudno chyba o bardziej trafną i jednoznaczną charakterystykę relacji politycznych łączących kielecką wspólnotę samorządową z jej panem. Dziękuję Państwu za uwagę.